Komentowanie filmów, czyli powrót do korzeni. Cześć wszystkim. Ostatnimi czasy coraz więcej słychać o dresiarstwie i o dresach. Czy to w telewizji, internecie, dosłownie wszędzie. Sam zacząłem kręcić pewną serię zwaną Typowy Mati, którą może widzieliście, jeśli nie, to oczywiście zapraszam, tu będzie gdzieś odnośnik, która pokazuje ten świat taki dresiarski, ale w taki humorystyczny sposób. Prawda jest taka, że takie prawdziwe dresy, nie buraki szukające zaczepki, o których zaraz porozmawiamy, mają swoje zasady. Jeśli ty jesteś w porządku wobec nich, to oni będą w porządku wobec ciebie. Jeśli ty nie jesteś w porządku wobec nich, to chyba nie muszę kończyć. Ale jeszcze zanim zacznę, czemu w ogóle ten cały rak społeczeństwa zawsze ma miejsce w środkach komunikacji społecznej? Pamiętacie banderowca?
Ty kurwa żydowska!
A wielką bitwę o sofiksy?
Dawaj mi tego buta, kurwa! Bo kurwa psy kurwa wezmę, frajerze pierdolony!
Nie wiem, oni się jakoś zgadują, mają tajną grupę na fejsie, bo to całe zachowanie to jeden wielki bilet na onkologię. Ale teraz przechodzimy do tych bohaterskich patusów.
Panie, masz kurwa te, normalnie,
Od razu uprzedzam, nie będę tutaj nic cytował, bo moja interpretacja nie odda tego zezwierzęcenia w pełni.
Mi się wydaje, że kurwa Magda Gessler go obcinała.
Okej, powiedzmy, dosłownie powiedzmy, tak na potrzeby tego filmu, że jestem w stanie zrozumieć, że komuś się nie podoba, jak ktoś się ubiera, że nie akceptuje innego wyznania, że nie toleruje innej orientacji seksualnej. Powiedzmy, że to rozumiem, ale afiszowanie się z tym, pokazywanie, jak dana osoba zepsuła nam dzień, jak bardzo chcielibyśmy ją po prostu zabić, albo przynajmniej pobić i okraść, jest taką porażką ludzkości, że nawet mi, a gęba mi się nie zamyka, brak słów.
Weź dałeś dupy za dwa kary zupy, czy jak?
Poza tym, abstrahując już całkowicie od tematu tego gościa, który bezkarnie sobie chodził z jakąś tam fryzurą, a nie był łysy, w ogóle to jest nie do pomyślenia, następuje sytuacja, której nie rozumiem jeszcze bardziej. Przypierdalanie się do dziewczyny, która w pewnym momencie zareagowała na te wszystkie obelgi w stronę tego niewinnego chłopaka.
Słuchaj, a ty może też feministka jesteś? Nie. A chciałabyś dostać pocisk normalnie niewąski?
I ta genialna zapowiedź tego genialnego przywódcy.
Bo my zaraz dochodzimy do władzy i będziecie kurwa pieszami. To nie ma co się, to się, to się ma co śmiać. Za kitek do góry!
Kto dojdzie do władzy? To, że barany stoją po prostu na najwyższych możliwych szczeblach i rządzą wszystkim, wiemy już od dawna, ale kto by na was zagłosował? Kto to jesteście wy? I kim ty w ogóle kurwa jesteś? A zwieńczyć ten film można było tylko jednym tekstem.
No ja nie mam nic do pedałów, ale ja się...
Czy wszystkie buraki to kryptogeje? Tak bardzo nienawidzą homoseksualistów, bo sami coś ukrywają? To jest dopiero ciekawa teoria. Naprawdę w tym miejscu chciałbym powiedzieć, ja naprawdę wszystko rozumiem, ale... Albo okej, powiedzmy, że rozumiem, ale ja tu naprawdę kurwa nic nie rozumiem. Dla porównania macie tutaj sytuację, w której znaleźli się pasażerowie metra w Stanach Zjednoczonych, które akurat uległo awarii i jak na to wszystko zareagowali.
Ja jestem Mati, dziękuję wam serdecznie za uwagę.